Cześć, z tej strony Łukasz, a to będzie filmik, w którym powiem Wam, jak odblokować łuk w Battlefieldzie 4. Aby tego dokonać, po pierwsze, musicie być użytkownikami premium i posiadać dodatek Ostateczna rozgrywka. Po drugie, musicie mieć odblokowane i wykonane poprzednie zadania widmo. Filmiki z instrukcjami, jak je odblokować, macie oczywiście na moim kanale, pod filmem będą linki. Oraz musicie, pamiętajcie, musicie je wykonać, aby otrzymać kamuflaż widmo, który jest dostępny w jednym z tych zadań widmo. Następną rzeczą, jaką trzeba wykonać, aby otrzymać dostęp do łuku, jest posiadanie dodatku Ostateczna rozgrywka i znalezieniu 4 nieśmiertelników, które są rozsiane gdzieś na mapach z właśnie tego dodatku. Mapki z lokalizacjami tych nieśmiertelników przykładowymi, bo to nie jest powiedziane, że tam, gdzie jest pokazane na filmiku, na filmiku, na screenshocie, tam będzie dogtag, tylko trzeba je szukać. One pojawiają się randomowo podczas rozgrywki na wszystkich 4 mapach z ostatniego dodatku Ostateczna rozgrywka. Nieśmiertelniki te są dostępne na mapach, jeżeli już znajdziecie. I są to małe pudełeczka, no nie wiem, można to porównać do wielkości pudełka zapałek, ale uwaga, nie strzelacie do nich, tylko rozbijacie je nożem i zabieracie nieśmiertelnik przy pomocy na konsoli PlayStation 4 kwadrata. I wtedy macie już ten nieśmiertelnik do założenia, bo aby dostać się do windy, o której będzie troszeczkę później, musicie mieć założony właśnie taki nieśmiertelnik. Jeżeli już jesteśmy przy nieśmiertelnikach i przy windzie, aby dostać się do danej windy, która znajduje się na mapie Hangar 21, z prawej strony punktu A, jeśli się patrzy od czoła hangaru, tam jest taka winda tajemnicza, bo nie świeci się ani światło, nie można jej aktywować. I właśnie, aby aktywować windę, potrzebne są 4 osoby, które mają założone, każda osoba inny nieśmiertelnik z map z dodatku z Ostateczna rozgrywka, plus dodatkowo musicie mieć założony nieśmiertelnik z widma. On to jest chyba bodajże z pierwszej misji widmo, taki z dwoma maskami i czarną obwódką. Kolejną rzeczą, jaką musicie wypełnić i założyć, aby dostać się do windy i aby została ona uaktywniona, musicie mieć założone kamuflaże widmo na żołnierzu, na broni podstawowej, na broni dodatkowej. To jest bardzo ważny punkt, bo jeżeli będziecie mieli założone tylko nieśmiertelniki Wejdziecie w 4 osoby do windy, to osoby, które nie mają danego kamuflaża widmo na broni lub na żołnierzu, zostaną po prostu zabite. Światło w windzie przygaśnie i zostaną one zabite w akcji. Także pamiętajcie, nieśmiertelniki założone z map z dodatku, każda inna osoba, nieśmiertelnik z premium, z pierwszego bodajże zadania premium, kamuflaże widmo i wchodzimy do windy. Każda klasa żołnierza musi być inna. Są 4 osoby w windzie i potrzebny jest zwiadowca, medyk, technik i osoba wsparcia. Naciskacie przycisk, jedziecie na dół i macie, staje przed wami otworem komnata, w której jest do pobrania łuk. Ale musicie jeszcze pobrać, a właściwie wpisać kod, który również macie teraz tutaj wyświetlony na filmiku. Po prawej stronie jest taki dialpad, można to nazwać, taki miejsce, gdzie się wpisuje kod dostępu. Jedna z osób wpisuje kod, żwawo, sprawnie, żeby nie było zbyt długich przerw między wpisaniu danych sekwencji, danych cyfr i wchodzicie, pobieracie łuk. Gratulacje, macie łuk. Ale, jeszcze chwila. Jeszcze musicie sobie pobrać z tej komnaty dokumenty, które są dostępne po prawej stronie na szafce. Jak patrzycie z wejścia do komnaty na łuk. Po prawej stronie na szafce wspinacie się, pobieracie dokumenty i pokazuje wam się powiadomienie, że otrzymaliście rozkazy do widma. To by było chyba na tyle. Jeżeli macie jakieś pytania, komentarze, zapraszam do sekcji komentarzy. Śledźcie mnie na Facebooku, zapraszam. Możecie mnie śledzić na Twitterze, na Twitchu czasami nadaję. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Także miłego strzelania. Ja idę się pobawić moim łukiem. Haha. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym filmiku. Hejo!